Wiecie, zdarzają się takie sytuacje, i możemy się do tego przyznać, że tak powiem, uczciwie, ponieważ... O, Boro, ty nie. Gdybyś ty miał tą kartkę, to byśmy cię nie wzięli. To jest nasz menadżer, na zasadzie świetna, ale nie do śpiewania. Ale spróbujemy z koleżanką, która tą kartkę tak realnie przez większość tego koncertu miała. Zdarzają się takie sytuacje, że właśnie zapraszamy kogoś z publiczności, ktoś, kto, że tak powiem, się przygotował i wierzymy w to, że wykonamy wspólnie jakąś piosenkę. No były takie sytuacje, w której graliśmy kamień z napisem Love i ktoś średnio kojarzył refren, ale i tak było super. Tak więc no teraz liczymy, że w ogóle będzie tak perfekcyjnie. Zróbcie wielkie oklaski, zaraz się dowiemy, jak koleżanka ma na imię. Cześć, pioneczka. Daria. Zróbcie klaski, to jest Daria, to jest zespół Enej. Taśma profesjonalna. Dobrze. Daria ma swój fan klub, dobra, to co ja tu chcę? Jedziemy, skrzydlate ręce na koniec. Okej, ale wszystkie łapki w górę, pokażcie wasze wszystkie skrzydła.
Urodził się, dzisiaj nie wie gdzie, nie widział słońca i nieba też. Ojciec mu wrogiem, mamy nie znał, więc samotnie ciągle witał nowy dzień. Dlaczego ja tak Boga pytam się, naprawdę skrzydeł nie mogę mieć. Rozłożył ręce, chyba tego chce.
I jego oczy mówią leć, raj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę kochani, głośno. Raj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę żegnaj. Kolejny dzień,
kolejna taka noc, kiedy pokochać go nie miał kto.
A ile można modlić się o ląd, który zapomnie kiedyś chciał ją. Zalany łzami śnił
Jego dusza już
Rozłożył ręce, chyba te rące i jego oczy mówią
Którego nocą pragniesz tak, jak ja,
to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę żegnaj. Raj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę żegnaj. Słowa Chłopaku za sen, oddaję życie, a wiesz, błagam cię, leć, pora już na ciebie też. Hej, skrzydlate ręce, oddaję tobie za ból, kłaniają się, abyś, chodź teraz niech oni zaśpiewają, dawaj. I poleciał żaden nie ma żadnego,
Którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj.
Dalej, dalej, proszę leć, proszę graj. Raj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę graj. Bardzo wam dziękujemy raz jeszcze. Chodź, chodź, chodź. To jest Daria, to jest zespół Enej. Kłaniamy się nisko, do zobaczenia. Dzięki, cześć! Bardzo dziękujemy. Słuchajcie, dajcie się namówić na szybko fotkę z nami i z Darką. Co? Co wy na to? Potrzebujemy was. Wszystkie ręce w górę! Tak zwane ciaśniej. Wszystkie ręce w górę! Czad. Dzięki bardzo, wielkie brawa dla was.